Zapraszam Was do jednego z mieszkań, które zostało zaprojektowane i kompleksowo wykonane przez firmę Valent. Znajdujemy się w mieszkaniu, które wykonane zostało w standardzie BASIC. E, oferujemy pięć podstawowych standardów: BASIC, BASIC Plus, Normal, Normal Plus i standard Pro, czyli koszty nieograniczone. Plus w standardzie oznacza podłogę drewnianą. E, to mieszkanie jest w standardzie BASIC Plus, co oznacza, że na podłodze mamy drewno, meble zostały wykonane w okleinie sztucznej. Niezależnie od standardów, wszystkie meble są zawsze projektowane na wymiar, wszystkie meble są zawsze zaprojektowane indywidualnie pod potrzeby, y, każdego z klientów. Założenia cenowe standardu BASIC to dobra jakość produktów w dobrej cenie. Pierwszą ofertę, czyli pierwszy plan finansowy, który Państwo otrzymują całkowicie za darmo, przygotowujemy Państwu zawsze w dwóch, a czasami nawet w trzech standardach. Zazwyczaj jest to BASIC, BASIC Plus i Normal Plus. Potem zapraszamy zazwyczaj na rozmowę, gdzie indywidualnie dla Państwa dostosujemy ten plan finansowy, który pozwoli Wam nie wydać więcej niż założyliście.